Alkohol to wolno działająca trucizna. Po latach picia i ćpania nie mam żadnych złudzeń. Na początku to była tylko wódeczka na rozluźnienie, coś na weekend. Później doszły kreski, tabletki, leki, cokolwiek, byle się znieczulić, byle odlecieć. Uzależnienie krzyżowe wjechało mi w życie na pełnej kurwie. Jak nie miałem jednego, to sięgałem po drugie. Zawsze coś musiało być. Mało kto mówi o tym, że alkohol i narkotyki razem to bomba z opóźnionym zapłonem. Jeden pogłębia działanie drugiego, a organizm i psychika dostają z każdej strony. Pamięć się sypie, sen nie istnieje, układ nerwowy jedzie na rezerwie, a układ pokarmowy wygląda, jakby był po wojnie. Nie chodzi tylko o to, że zwiększa się ryzyko nowotworów gardła, wątroby, jelita grubego, piersi. Chodzi też o serce, ciśnienie, trawienie, hormony, libido, mózg. O relacje z ludźmi, które zdychają, zanim ty się w ogóle zorientujesz, że coś poszło nie tak. Przez 25 lat żyłem jak zombie. Niby miałem firmę, niby coś ogarniałem, ale w środku byłem wypalony. Rano trzęsłem się z głodu narkotykowego, wieczorem z chęci napicia. Nie miałem już żadnej radości, brałem i piłem, żeby normalnie funkcjonować. I tylko czasem w lustrze widziałem coś, co przypominało człowieka. W tej serii opowiem wam o tym bez filtrów. O skutkach zdrowotnych, psychicznych, emocjonalnych, o tym, jak to wszystko się rozpierdala po kolei i jak można z tego wyjść, jeśli tylko się nie spierdoli kolejnej szansy. Bo to nie zabawa. To walka. Walka o życie, o siebie, o każdy oddech bez chemii w żyłach i alkoholu w głowie. I nie pierdol mi, że masz jeszcze czas. Czas się właśnie kończy.